Jeszcze siedzę po godzinach we warsztacie, ale ja to za chwileczkę pozbieram i ułożę. <laughs> Ale do czego zmierzam, że lampy udało się ładnie rozkleić. Dzięki temu mamy dostęp do wszystkich elementów w środku, które możemy wyczyścić. Dwa, tutaj ta lampa, która, o, nie było tego fragmentu, to już tutaj odtwarzam tą obudowę. O tyle fajnie, że to można wszystko od tej wewnętrznej strony pospawać i taka no, najgorsza blizna będzie od wewnętrznej strony. E, od tej strony to wszystko będzie oszlifowane, e, także ta, ta, ta ingerencja nie będzie tak bardzo widoczna. E, uchwyty oczywiście też odtworzymy, także tą lampę spokojnie będziesz mógł założyć, będą, będą lampy uratowane. E, rozumiem, że zostajemy przy tych oryginalnych lustrach, nic tutaj nie zmieniamy, ma zostać w oryginale, czyli wnętrza srebrne, zwykłe lustra ksenonowe. Gdybyś chciał, żeby, żeby coś tutaj zmieniać, czyli na przykład projektor Bixenon, gdyby miał być, czyli tutaj zamontowana soczewka na D dwa S, czyli ta przetwornica, zapłonnik, wszystko by zostało na, na, na dotychczasowym osprzęcie. No albo możemy iść krok dalej i wymieniać to, to na bilet, ale to po prostu daj mi, daj mi znać, czy napisz, czy coś zmieniamy z tymi lampami, czy po prostu je ratujemy i zostawiamy w oryginalnym stanie.
Later.
Tutaj mam wrażenie, że to jest ta lampa, która była, chyba ta była najbardziej zniszczona, czyli nie było tutaj tego całego fragmentu. Od góry i od boku tutaj była dziura. Z kloszami było sporo pracy, bo były z mikropęknięciami, trzeba było je e, mocno odchudzić, e, zerwać z jednej i z drugiej strony warstwę, nalać nową powłokę z poliwęglanu. Troszeczkę z tym mieliśmy e, kłopotów, kilka razy musiało być to polerowane, no ale w tej chwili myślę, że już efekt jest zadowalający. Zostawione w oryginale, bez udziwnień, bez, bez montażu soczewek, jakichś LEDów. Jest to oryginalny ksenon.
Te powłoki aluminium, czyli te lustrzane powłoki, zostały oczyszczone z osadów. No ta już jest właściwie lampa przygotowana do montażu. Za chwileczkę przyniosę kolejne.